Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
O Matko i Córko.
Jak pewnie wiecie, jestem teraz w Irlandii. Obok mnie są moi kuzyni, których właśnie odwiedzam z moją rodzinką. No i zaproponowałam im, abyśmy zagrali w jakąś grę, abyśmy nagrali jakiś challenge. Oni już występowali na naszym kanale w wielu filmikach i we vlogach, i w challenge'ach także na pewno ich znacie. No i co, nie przedłużając, wytłumaczcie mi zasady tej gry. A są to spadające małpki. Ja w nie nigdy nie grałam, wygraliście, więc tłumaczcie.
Wytłumacz zasady.
Wytłumaczę, jak otworzę.
Dobrze, otwórz. Król Julian! Złożyliśmy już taką wieżę, taką wyspę. Wieżę na wyspie. Tak, złożyliśmy wieżę na wyspie i teraz musimy powkładać różnokolorowe patyczki.
A czekaj, a to na pewno jest wieża?
Drzewo, dobra, złożyliśmy drzewo. No to tak se porówno, okej?
Ja już mam jedną.
Masz jedną małpkę.
Mhm.
Tłumacz zasady.
Teraz wsypiemy te małpki do góry drzewka. Sypiemy. O! Nasze wszystkie powiesimy. I zaczniemy od najmłodszego gracza.
Kacperka, jak zwykle.
I jak wykula pomarańczowy, to musi wyciągnąć pomarańczowy i pierwszy z góry.
Z tego, co się dowiedziałam, przegrywa ta osoba, której spadnie najwięcej małpek i najwięcej małpek będzie właśnie miała tutaj, nie wiem, u siebie po prostu.
Koło siebie.
Której spadnie najwięcej małpek.
W swoim zoo. W swoim zoo.
Przegrywa ta osoba. Dobra. Początek gry.
To będzie miał najwięcej małpek w swoim zoo.
I znowu niebieski. Nic.
A teraz ja. Kulu, kulu, pomarańczowy. Jestem Bob budowniczy, tylko zamiast tego
Zawsze da radę.
ja mam patyczek zamiast ołówka.
Pierwsza małpka spadła.
Idzie, idzie. Wiesz, że powoli nic nie stanie się.
Samuel ani jednej, a ja mam tysiące.
No nie no, potem takiego.
No tysięcy jeszcze nie masz.
Biedna małpka musi mieć przyjaciela. Aha.
Ten to ma naprawdę szczęście. On ma szczęście po prostu. Ale głupi zawsze ma szczęście, nie?
Co teraz budować?
I tak cię kocham.
Dobuduję drugie piętro.
Też miałam tym razem szczęście. Czy to znaczy, że jestem głupia?
Tak. Tak.
Ri!
Małpki się pokochały.
Ej, tu nie jest! O, dobra, sprawiedliwe jest.
Teraz ja?
Tak.
Teraz ja? O, idzie.
Kacper.
Wszystkie. No, to widać teraz, że ja na pewno wygrałem. Czteroma małpkami.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Wygrałem! Mam najwięcej.
<laughs> Nawet tego liczyć nie musisz. Jest cała masa tych małpek.
Wszystkie.
No prawie wszystkie.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
Dobra, to ja już się zajmę układaniem tego znowu.
Zaś gramy?
15, 16, 17,
No tak, czemu nie?
Jej!
18, 19, 20, 21, 21 i 22.
O Jezu, te małpki czekają.
Właśnie.
Grabisz sobie.
Uj! Małpki.
Ale akcja.
Jest, wygrywam!
Jak wygrywasz?
Ja mam jedną.
Co? Zaś przegram.
I dwie ja.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Nie żeby coś, ale przegrałam. Czekaj, bo nie wiem, co się teraz stało.
Wygrałem.
Gramy jeszcze raz? Jeszcze raz.
Zamorduję małpki.
Pogubisz je tak, naprawdę.
No. Nie chcę cię zgubić.
Morderstwo.
Pogubisz je. Nie jestem w liczbie mnogiej.
<laughs> Ale jesteś małpką. Au!
I dziewczyną.
O ja.
Popatrz, jak mi się ułożyło.
My nie będziemy razem. A ja mam
To też masz
Pomarańczowy trochę jest z góry.
Niebieskie.
A.
Jest.
Proszę, Kapi.
A, popatrz, pomarańczowy. I dalej idzie.
Kapi!
No idę, idę. Zielony.
Popatrz, i dalej idzie.
Ha, zielony, ha, zielony.
Znowu przegram.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Raz, dwa.
Wygrałem!
3, 13, 5.
Pogubisz to wszystko.
Myślałam, że zostanie w środku.
Dlaczego za każdym razem mnie liczysz?
Bo mam 15? Logiczne.
Co?
I don't know what I'm talking about.
Podsumowując, ja przegrałam raz, Kacper przegrał dwa razy, Samuś wygrał, czyli Samuś jest mistrzem spadających małpek.
Woohoo!
Dobra, tak. Bardzo mi się ta gra podobała, wam się podobało?
Tak czy nie?
Tak.
No to odpowiedzcie mi.
Tak.
Tak?
Łapka w górę, tak? Nie. Łapka w dół, nie.
Nie, nie ma łapek w dół.
Pożycz, pożycz, pożycz.
Łapki w dół dla was nie istnieją.
No.
Dobra. Oni nam się chyba tutaj troszkę już tak rozbrykali, więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i do kolejnego odcinka.
Łapki w górę jako tak i komentarz jako nie. <laughs>
Papa, kochani.
A, czekaj.
Bajo.
Followujcie mnie na Inście!
O Jezu. Coś to powiedział.
Ale wiesz, że nie podałeś nazwy?
To tu gdzieś wyskoczy.
No dobra, koniec.